Kanale po raz pierwszy, nie wiem czy na polskim YouTubie też, witam Was serdecznie, moi drodzy. Przedstawiam Wam zbudowanie receptury Black I P A na mobilnej wersji programu Beersmith trzy, który wita nas mniej więcej takim obrazem. Nagrywa, nagrania dokonuję z tabletu. Aplikacja jest do kupienia w sklepie Play, ale też App Store. Akurat tutaj mamy przed sobą aplikację z App Store'a. Domyślnie dwie receptury, chcemy dodać nową, a więc mamy czystą, tutaj czyste pole. Najpierw dodajemy nazwę, <clears throat> przepraszam, u góry. Pod nazwą mamy styl, widełki stylu, a potem z tymi plusami słody, chmiele, drożdże, dodatki i profilowanie wody, no i generalnie pod spodem profile garnku, garnk, garnka i tak dalej. Szukamy stylu, czyli Black I P A, niestety Cascadian Dark Ale to ciekawe w ogóle nie ma. Wyskoczyły nam już widełki, yy, takie w kolorze gdyńskim, żółto-niebieskim. <laughs> Wybieramy warzenie w B I A B, czyli w worku. Tutaj yy, ja to nagrywam w postprodukcji, a więc źle tutaj wybrałem, yy, bo wybrałem yy, warkę pięćdziesięciolitrową, stąd te wszystkie jakby yy, aspekty yy, będą zakłamane, jeżeli chodzi o widełki stylu, ale spoko, poprawię to. Fermentacja oczywiście dwustopniowa, nasycenie w kegu wybrałem przed chwileczką. Dalej mamy skalowanie receptury, kalkulator drożdży, profilowanie wody, którego na razie nie wypełnię, ponieważ no nie zdążyłem tego zrobić, krótko mówiąc. Dane mam oczywiście na komputerze stacjonarnym. Dobrze, dodajemy słody, czyli coś, co jest elementem fermentującym. Szukamy słodu Pale Ale. Mamy zaimportowane słody wikingowskie, czyli strzegomskie. Wybieramy, jak widzicie, tu wszystko się zgadza, trzeba wprowadzić wagę. Nie wiem czemu standardowo zero przecinek czterdzieści pięć kilograma. Tutaj Pale'a jest pięć przecinek cztery kilograma, gramów, kilogramów, tak, chyba tak się mówi. Czarnym yy, przyciskiem zatwierdzamy. Dalej fermentable. Yy, wykasujemy pole, yy, czyścimy pole wyszukiwania. Słowa karmel, karmelowy nie ma, wobec tego po angielsku caramel. Musimy tutaj wybrać. Szczerze powiedziawszy, nie ma tego słodu, który jest w zestawie, dlatego patrzę się po kolorach, czyli po skali E B C i wybiorę najciemniejszy.
Jak widać, mam zagwozdkę. Wybrałem Car Aromę Weyermanna, aczkolwiek to nie ten, ale dobra. dwieście gramów. Mamy już dwa słody. Dalej jedziemy z tematem, czyli kasujemy pole wyboru i teraz szukamy monachijski. Nie ma, wobec tego Munich trzeba wpisać od Weyermanna. No jest. Monachijski typ dwa. Wstawiamy właściwą wagę. Wszystkie dane techniczne słodu się zgadzają. Kolor, ekstraktywność. Jak widzicie, zaciemnia nam się piwo w szkle. Nawet mi się to bardziej podoba niż w stacjonarnej wersji. Karafa dwa. Co ciekawe, nie ma karafy dwa Special. Trochę mnie to smuci, będę musiał to potem ręcznie wprowadzić, więc wybieramy karafę dwójkę. Oczywiście robimy to na innej ilości. Coraz ciemniejsze piwo w szkle, proszę zwrócić uwagę na to. Trzeba się przyzwyczaić do tej e, mobilności. O, troszeczkę to inaczej jest. Ja już zdradzę tajemnicę, że miałem ogromny problem z czasem gotowania. Potem się okaże, że to się zmienia już e, w dzienniku e, ważenia, a nie tutaj w tych opcjach. A przydałoby się, bo przecież w Beersmithie stacjonarnym możemy wybrać sobie czas gotowania już na dzień dobry. Tutaj nie. Pszenica prażona. Kolejny słód. Jak widzimy, styl Black I P A nie jest taki prosty. Zasyp jest dość skomplikowany, dużo słodów tutaj występuje, a jeszcze więcej chmielów, o czym zaraz będzie. No jest Viking, palona pszenica. Możemy poniżej edytować właściwości słodu, no i jeżeli mamy dostęp do danych enzymatycznych, to jak najbardziej jest to wskazane. Dobra, więc tutaj wszystko wygląda tak, jak powinno praktycznie wyglądać. Słody są wprowadzone. Drugie pole nas, jak widzicie, tutaj niezbyt urosła ten, ten margines plato. dziewięć trzy plato. No i to, to, to był ten błąd, gdzie się zorientowałem, że coś tu nie gra. Więc wracamy do equipment, czyli do sprzętu i tutaj wybieramy mniejszą warkę. No i jest osiemnaście, tak jak powinno być końcowo. Hops, czyli chmiele. Wybieramy chmiele po kolei. Są to zaciągnięte chmiele z update'ów z dwa tysiące szesnastego i siedemnastego roku. One są praktycznie właściwe, oprócz um, oczywiście zawartości alfa-kwasów, które na bieżąco będę poprawiał. Trochę mi czasu zajęło, bo spisywałem um, Z natury, czyli z opakowania, chmiel. Columbus, widzicie, ja do końca nie wiem C T Z, ja rozumiem, że to jest mieszanka, no ale wybrałem Columbus Tomahawk, chociaż nie mam Tomahawku, to jest Columbus, więc prawdopodobnie powinienem wybrać C T Z piętnaście i pół alfa kwasów. No ale tutaj wybrałem Columbusa w nawiasie Tomahawk czternaście alfa. E, zmieniać, zmienić tutaj trzeba gramaturę, czas gotowania i zawartość alfa kwasu. Możemy to wszystko oczywiście edytować tutaj w polu Edit Hops Details. No ale postanowiłem iść drogą na skróty. Wpisujemy gramaturę z receptury trzydzieści pięć gramów. Czas gotowania to będzie dziewięćdziesiąt. No i te alfa kwasy, czyli nie czternaście, a szesnaście przecinek osiem aż. Pelet, chmiel, boil, czyli gotowanie to czarne pola, każdy można edytować, za chwilę to zresztą zobaczycie. Czyli już goryczka znacznie wzrosła. Tu jeszcze są na dole w, w, w tej w recepturze pola, które o, z ciekawości można, krótko mówiąc, uzupełnić, czyli kto warzy, kto asystuje, jaka wersja, jaka data ważenia. Ja to będę ważył w niedzielę, trzydziestego czerwca. No i to, co w normalnej wersji, czyli taste, taste notes i w ogóle notatki. Ale zauważcie, że przeszkadza mi to, nie ma tutaj czasu gotowania i wielkości warki. Wielkość warki trzeba ustalać poprzez wejście do sprzętu, no a czas gotowania, jak już powiedziałem, już w dzienniku ważenia, o czym się zorientowałem dużo później. Tu cały czas jeszcze szukam, co tu można <laughs> zmienić w czasie gotowania, bo gotujemy chmiel na dziewięćdziesiąt minut, a nie na sześćdziesiąt. Przypomnę. dziewięćdziesiąt minut jest potrzebne do tego, żeby kolejny chmiel, do tego, żeby skarmelizować piwo, do tego, żeby jakby zmieniło jeszcze, podczerniło się, mówiąc tak nie po polsku. Możemy to właśnie podczernić, zaczernić piwo, przedłużając czas gotowania. Oczywiście są plusy i minusy takiego rozwiązania, no ale w tym wypadku plusem jest to, że możemy zaoszczędzić na chmielach, na słodach palonych, dzięki czemu piwo nie pójdzie nam w kierunku amerykańskiego stoutu, a nadal będzie Black I P A. Bardzo wysokie I B U, sto cztery, co mi się wyraźnie nie podoba tutaj. Będę tutaj kombinował za chwilę, jak to zmienić, bo ewidentnie czas gotowania nie, nie, nie został wprowadzony dobrze.
Także trochę tu pokombinuję, te kombinacje oczywiście nic nie dadzą, bo w dniu warzenia e, okaże się, że ten czas można modyfikować tylko i wyłącznie z, ze strony dziennika warzenia. Chyba że dotarliście do jakiejś ukrytej opcji, w, <laughs> z, to jest dobrze zamaskowane, to śmiało tu pisać mi proszę. No, Cascade to jest chmiel, który damy na ostatnie pięć minut gotowania, dwadzieścia gramów. Potem damy go jeszcze na fermentację cichą. Obsługuje się to w miarę sensownie, tą, tą aplikację. Kosztuje niecałe czterdzieści złotych w App Store, trzydzieści siedem złotych. Trochę to trwa, bo sprawdzam sobie na bieżąco chmiele, jak wyglądają. Ostatni chmiel, co ciekawe, no Centrum Piwowarstwa, od, od którego to dostałem ten e, zestaw, zaleca dodanie chmielu na jedną minutę przed końcem gotowania, zamiast na tak zwany whirlpool, czy wygaszenie palników, czyli na zero. Trochę mnie to zastanowiło, czemu tak, no ale skoro poprzedni zestaw sprawdził się, a było to piwo marcowe, właściwie idealnie się sprawdził, piwo było bardzo pijalne i jakby wyszło zgodnie z założeniami, no to postanowiłem tutaj zamiast tego zera jednak, <laughs> które teraz wstawiłem, e, zmienić to na minutę i tak, tak zrobić. Proszę, zrobiłem. No więc jest. Alfa kwasy. No tylko, że to I B U, to I B U mi wyraźnie potem przeszkadzało. Powiem wam, już kilka razy wracałem do tego podczas tego tutaj kombinowałem, jak to, jak to, jak to zrobić, żeby było normalne, jakieś tam osiemdziesiąt, a nie sto osiem. Niby nic, a jednak. No, zapisałem y, tą recepturę, tak ona wygląda do przeglądania. Nie ma nic o drożdżach, jak widzicie. Czas fermentacji burzliwej cztery dni. To nie wiem czemu w każdym, w każdej wersji Beersmitha wstawia się te cztery dni. Czy Amerykanie naprawdę w ciągu czterech dni, kurcze pieczone, to piwo fermentuje u nich, jakieś, nie wiem, inne ciśnienie czy co? No bo przecież to nie wynika z jednostek. Podobnie jak temperatury słodu automatycznie wpisują się na dwadzieścia dwa przecinek dwa zamiast czegoś normalnego. Ja rozumiem, że są to przeliczenia. Dobra, jak widzicie, można powrócić do receptury i Próbowałem wpisać kafir albo liść, ale nie ma takiego dodatku. No i dobrze, bo tak naprawdę kafiru użyjemy tuż przed rozlewem. Zaparzymy z tego herbatkę z dziesięciu gramów, o ile dobrze pamiętam, ale nie chcę was tu w błąd wprowadzać, dlatego że tu trzeba z tym liściem suszonym bardzo, bardzo uważać. Piękny aromat cytrynowy, cynamonowy, trochę przyprawowy, pieprz indyjski, ale nie za dużo, nie za dużo. Woda. Nie ma wody gdyńskiej, bo nie wprowadziłem. Taka mała uwaga, jest Poland, ale to nie jest Poland, to nie jest Polska, to jest taki stan <laughs> w Stanach, więc nie wprowadzajmy tutaj profilu wody Poland. To, to byłby błąd. No, tutaj mamy, możemy edytować nasz garnek. Wielkość też się zawsze tak dziwnie wpisuje. No, postanowiłem tego nie zmieniać, tego osiemnaście przecinek dziewięćdziesiąt trzy, a właściwie kropka. Straty są też trochę inne w fermentorze. Jedyne, co tutaj zmieniłem, to wysokość gotowania. Ja gotuję na stu czterdziestu dwóch metrach, ale załóżmy, że nic się nie stanie, jak piszę sto czterdzieści. Czas whirlpoolu, no to standardowy dziesięć minut. I to tak właśnie wygląda. Kroki zacierania, jak widzicie, na leniwo, scukrzanie. No i potem mash out, w sumie nie wiem dlaczego. Poprawiam tutaj tę temperaturę, o której mówiłem, na dwadzieścia stopni. pięć przecinek sześć kilogramów słód ważył i powiem wam, że naprawdę ciężko się to wyciągało z gara. Ciężko. O, pierwszy raz miałem chyba takie problemy, żeby wyciągnąć namoczony słód. Naprawdę koszmar. Program sugerował trzydzieści cztery litry wody, ja wlałem trzydzieści, także było to jasne. Start w temperaturze sześćdziesiąt sześć, start kroku oczywiście, zasyp na siedemdziesiąt pięć stopni. Ja to chyba dalej kombinuję z tym gotowaniem, gdzie to się gotowanie powinno zmienić i nic nie znalazłem. Wyedytowanie fermentacji. No te cztery dni zmieniam na dziesięć, ja standardowo dziesięć, wiem, że siedem się fermentuje, ale wstawiam dziesięć. Temperatura, przy której startujemy fermentację, to osiemnaście, to chyba źle wprowadziłem. Ja to jeszcze poprawię. Przepis jest już w chmurze, także polecam tam spojrzeć na już końcowe. To są kwejki. Kwejki od dwudziestu do czterdziestu stopni fermentują, stąd mówię, że źle to wprowadziłem tutaj. Także zaczniemy od dwudziestu tam trzech. Piwo postawię na balkonie, żeby dostało te czterdzieści stopni. Także na to proszę nie zwracajcie uwagi, nie chciałem tego już wycinać. Pokazuję tylko moment taki, że można te wszystkie rzeczy tutaj akurat edytować. Czas starzenia dziesięć dni, bo to kek.
<clears throat> Temperatura, no załóżmy osiemnaście stopni, skorzystam z coolbaga, gdzie będę się posiłkował mrożonymi wkładami. Tak, no nasycenie nie będzie w siedmiu stopniach, a w osiemnastu. Zatem będzie dłużej trwało, piwo będzie się dłużej nasycało. Brewing Session Data to będziemy wprowadzać właśnie podczas warzenia i to tutaj zmieni się czas gotowania na dziewięćdziesiąt minut. Drożdże, no są kwejki, ale to nie są kwejki z fermentum mobile, wobec tego tutaj wyraźnie trzeba to wszystko pozmieniać. Czyli laboratorium nie Omega, a Fermentum mobile. Nazwa szczepu nie O X L zero sześćdziesiąt dwa, tylko F M pięćdziesiąt trzy. Ale, liquid, czyli płynne, to wszystko się zgadza, flokulacja średnia. No ale tutaj, żeby uzupełnić tolerancję alkoholu, czy za-, zasięg fermentacji, jak to tutaj jest nazwane, to trzeba sięgnąć do strony Fermentum Mobile. To na oko uzupełniłem, drożdże mam czynne do października, więc myślę, że pół roku to jest taki cykl życiowy tych drożdży, więc kwiecień gdzieś tam były pewnie produkowane. No. Mm, zakres temperatur dwadzieścia do trzydziestu sześciu. No jak mam być aptekarski, to oczywiście od dwudziestu do czterdziestu. Opis po angielsku, czyli tradycyjne norweskie drożdże. No i czas to zmienić, czyli czas przejść do strony Fermentum Mobile, e, którą otworzyłem tutaj też. Załadowała się w ofercie, wybieramy listę szczepów, no i ta lista szczepów w formie tabeli nam wyskakuje. Szukamy F M pięćdziesiąt trzy, jedziemy do szczegółów, no i mamy dane. Takie trochę biedne te dane są, no ale zawsze takie lepsze niż żadne, czyli zakres fe-, temperatur fermentacji. Trzeba wprowadzić stopień odfermentowania, trzeba wprowadzić, ja tu skopiuję profil smakowy, tak sobie po prostu, z braku czasu. Przerzucam się na Beersmitha i tutaj zaczynam wprowadzać to, co trzeba wprowadzić, czyli flokulacja, tak? Nie, przepraszam, to jest odferment-, odfermentowanie. Jezu, teraz się zgubiłem, przepraszam. Zakres temperatur. Flokulacja średnia wysoka. Bardzo lubię takie opisy, bo nie wiadomo, czy jest wysoka, czy jest średnia. No, wprowadziło nam się to wszystko. Zapomniałem o opisie, który jest angielski.
Postanowiłem go zmienić jeszcze z nudów, czyli edycja. Chciałem ręcznie kasować, bo w schowku miałem zapamiętany opis polski, ale no, trwałoby to za długo, więc postanowiłem zaznaczyć całość i skasować to jednym przyciskiem, ale w tym momencie skasowałem tę zawartość schowka. Cut wybieram. No to trzeba jeszcze raz przerzucić się do strony. Nie ma, nie ma co wklejać. A, wkleiło się to samo, czyli bzdura. Zaznaczamy wszystko, cut. Idziemy do strony. Kopiujemy opis profilu smakowego. Kopiuj. To ciekawe, też zauważyłem teraz, że kopiuj jest po polsku, a tu jest paste, paste po angielsku. Dobra, możemy u góry wybrać save. Zawsze zatwierdzamy zmiany save'em, nie cancelem. No i mamy też tutaj już w tym momencie wprowadzone drożdże. Potem jeszcze wprowadzę, wyedytuję to pole już poza wizją. Dodam starter jeden litr, dodam go do objętości piwa. No i oczywiście wybiorę mieszadło, czyli tutaj yeast starter calculator, tego nie zrobiłem niestety. Za długo by ten film trwał. No ale mam nadzieję, że taki ogląd tego wszystkiego macie. Scukrzanie. No i tutaj zauważyłem step time siedemdziesiąt pięć minut, to jest ok. Podgrzewanie dziesięć. Ja tu robię błąd, bo zaznaczam step time na dziewięćdziesiąt minut. A to jest przecież zacieranie, a nie gotowanie. No zdarza się, to są takie wpadki na żywo. Postanowiłem tego nie kasować, proszę. <laughs> Jestem dalej zdziwiony, czemu nie działa. No sto osiemnaście I B U, a ja przecież zmieniłem. Wygląda na to, że większe rzeczy mamy już wpisane. Tutaj już na żywo będę wprowadzał podczas ważenia P H, efektywność zacierania, gotowania, czas i tak dalej. Także to tutaj. To tutaj się zmienia wszystko, ale dobrze, to dojdziemy do tego. Doszedłem do tego później. O, tak powiem politycznie. Teraz tak, mamy chmiele na gotowanie, a brak jest chmieli na, na, na dodawanie na zimno. To chyba nadal nie daje mi to spokoju. To wysokie I B U, czyli czas gotowania. Coś tu jeszcze poszukuję. Jak widzicie, akurat to jest, nie, to jest nieintuicyjne. To jest, to powinno być na pierwszym ekranie. Mam nadzieję napisać do Smitha o tym, żeby jednak wrzuci, wrzucić czas gotowania tutaj. To jest, to jest nielogiczne. No. Wracamy do edytowania receptury i dodajemy chmiele.
Czyli reasumując, powrót do wyedytowanie tej, tej, tej receptury, powrót do niej nie stanowi żadnego problemu, to wszystko się zapisuje, o ile pamiętamy o tym przycisku u góry po prawej, czyli save. Wybieramy dwadzieścia pięć gramów. Teraz zamiast boil tutaj wybieram dry hop, czyli na zimno chmielenie. Zmienia mi się na days, czyli siedem dni. No i wpisuję alfa kwasy prosto z opakowania. Mógłbym na tym zakończyć, ale chcę z wami przejść przez całość receptury. I B U już nie skacze. Wybieram kolejny chmiel, czyli Cascade, Dry Hop na pięć dni. No i właściwe alfa kwasy. Tutaj tego pola drugiego czarnego, czyli pellet, nie zmieniam, bo cały czas operujemy chmielem zgranulowanym, a nie wszyscy. I jeszcze jeden chmiel, też na C, czyli Centennial. Wybieramy nie gotowanie, tylko dry hop. Standardowo gramatura, dni chmielenia i właściwe alfa kwasy. I save. Na koniec Simcoe. Jak widzicie, są już chmiele cryo. Jak zauważyliście, wcześniej popełniłem też błąd, nie zmieniłem gramatury, tam dwadzieścia osiem coś, także jak wstawię Simcoe, zaraz do tego wrócę. Trzy dni fermentowania na zimno, przez trzy doby Simcoe ma być, pływać sobie w piwie. O, tu może mignęło już Wam. Cascade dwadzieścia osiem trzy. Ale jak widzicie, bardzo prosto to zmienić.
Tylko trzeba pamiętać, żeby to zasejwować oczywiście. To może być problem dla tych, którzy używają wersji stacjonarnej, bo no nie trzeba w stacjonarce tego sejwować, nie? To wszystko się jakoś wpisuje automatycznie. Moi drodzy, tak wygląda, krótko mówiąc, ta receptura. Ona ma swoje błędy, ale te błędy znikną, kiedy dostanie się do chmury. Zachęcam Was, chmura Beersmitha, tom podkreślnik P L. Tam już będzie poprawiona ta receptura o gotowanie, ale no, chciałbym Wam pokazać to, co się dzieje przed, czyli skonstruować z Wami taką mobil-, na mobilnej wersji programu. No, nie udało mi się tego, widzicie, I B U zrobić, no ale takie życie, nie wszystko się udaje. Obiecuję, że będzie poprawione. Dziękuję Wam za to, że spędziliście te dwadzieścia pięć, właściwie ponad dwadzieścia pięć minut ze mną tutaj. Bardzo jestem ciekawy, czy ktoś z Was działa na mobilnej wersji Beersmitha. Jeśli tak, jak Wam to idzie? Ja przyznam się, że to jest moja trzecia receptura. Na telefonach to robiłem, ale telefony są tak małe, że to nie spełnia swojej roli. Na tablecie to już ma sens. Próbowałem jakieś darmowe aplikacje, ale kompletnie nie mają sensu, szkoda czasu. Tutaj mamy jedność z wersją stacjonarną. Dziękuję Wam zatem, no i zobaczymy się przy warzeniu. Do zobaczenia.